Na swym rumaku rączym gna ten, co czapkę piękną ma, ten jeździec caballero. Dziki Hyrule to jego dom, kiedy rewolwer y, Master Sword chwyta w dłoń, umie ustrzelić nim muchę, bo nie chybia. Z siodła na świat patrzy jak z tronu, nie korzysta z telefonu. Ten bohater biedny i samotny. Ze złem walczy bez pardonu, nie obawia się Ganonów. Nie wie, co to strach. To była teraz taka moja mała improwizowana rymowanka. Nie, to nie Lucky Luke, to Link! Albo też Zelda, jak ci szczególnie pro, profesjonalni i znający się na grach ludzie by powiedzieli. The Legend of Zelda Ocarina of Time. Gra, która w tym roku obchodziła osiemnastkę. Jest o rok ode mnie młodsza, chociaż wydaje mi się, że w Japonii ta gra wyszła dopiero w dwutysięcznym... Dopiero! Już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, czyli jest o rok starsza tak naprawdę, czyli ma, jest w moim wieku, powiedzmy. Pięknie. The Legend of Zelda Ocarina of Time. Ostatnio na moim kanale graliśmy sobie w Majora's Mask, czyli kontynuację, albo jedną z trzech kontynuacji, jedną z trzech linii czasowych, które były po Ocarina of Time. Po Ocarina of Time w linii czasowej Zeldy zdarzyło się coś takiego, że y, trzy możliwe zakończenia były i tak jakby w jednej pojawia się, w jednej Link przegrywa, w jednej wygrywa, w drugiej tam coś jeszcze innego się zdarzyło. Bo zniknął, wrócił do przeszłości. Mieliśmy tutaj właśnie jako kontynuację Wind Wakera, mieliśmy jako kontynuację chyba Link to the Past i mieliśmy jako kontynuację naszą piękną Majora's Mask, którą my właśnie graliśmy, albo w którą ja grałem na kanale i chciałem wam przedstawić. Majora's Mask jest moją ulubioną część, ale muszę powiedzieć, że Ocarina of Time jest tylko parę centymetrów niżej, jeżeli mielibyśmy to tak zmierzyć. Moja druga ulubiona część Zeldy. I prawie tak samo ją lubię jak Majora's Mask, tylko że Majora's Mask robił parę, parę rzeczy dla mnie lepiej, według mnie lepiej. I dlatego kocham tą grę trochę bardziej, chociaż bardzo się cieszyłem na Ocarina of Time, wiem, że to jest przez wielu fanów okrzyknięta najlepszą częścią i naj, no, najlepszą częścią yy, Zeldy i była też chyba najczęściej sprzedawana. Ale to już jest plotka. Tak samo że jak, że to jest najlepsza część jest plotka. Wielu ludzi tak twierdzi, ja uważam, że to dla mnie druga najlepsza, ale to już co innego. W końcu zacznijmy grę. Widzimy tutaj piękny Hyrule. Możemy więcej pogadać na ten temat później. <laughs> Aha, Hitler. E, ja tutaj tak sobie testowałem. E, jeżeli chcecie się trochę uśmiać, to w polskiej wersji The Legend of Zelda nazwijcie swoją postać Hitler. Na początku będziecie mieli niezły ubaw. W poprzednim Let's Playu nazwałem się Gerald. Tak jak mój kanał. I teraz też nazwę się Gerald, bo jest to ten sam Link.
W niewielu częściach The Legend of Zelda znajduje się kontynuacja, w której ym, jest ten sam Link, ale tutaj właśnie tak jest. Ten sam Geralt, no właśnie Geralt, nie Link. Ten sam, ten sam Link, który był w Majora's Mask, jest tutaj. I to jest jego przeszłość, tak jakby. Cofnęliśmy się w przeszłości, jeżeli chodzi o moje let's playe. Geralt D, dokładnie. Geralt. Ten sam, jedyny niepowtarzalny Link. Zacznijmy. Wy też się cieszycie, ja też, więc zaczynajmy z trzema sercami. W wielkich ostępach lasu Hyrule. Przez długi czas byłem opiekuńczym duchem, znany jako drzewo Deku. Kokiri, dzieci lasu, mieszkają razem ze mną. Od razu widać, że to dzieci lasu. Mają łóżko, a śpią na podłodze. Każdy z Kokiri ma swojego opiekuńczego duszka. No teraz się położył, prawdziwy czarodziej. Jednakże jest chłopiec, który nie posiada duszka. No co się dziwię, że jest ci zimno, kiedy nie masz kołdry? Ja pierdzielę, z czym ja tu muszę pracować? Co się dzieje? Jakieś dwie kobiety. Dziewczyna, koń? He? Co się dzieje? Y o nie! Jaki brzydal, tylko nie to! Aaaa! Dlaczegoś nie zawsze takie głupoty? Navi! Navi, gdzie jesteś? Chodź tutaj. Kto ja? O Navi, duszku. Słuchaj mych słów, słów drzewa Deku. Czy wyczuwasz to? Siły zła najeżdżają na to królestwo. Nawet teraz nieprzyjazne siły szykują się do ataku na Hyrule. Przez długi czas las Kokiri, źródło życia, chroniła bariera, broniąca przed obcymi i podtrzymująca ład i porządek na świecie. Ale przy tej ogromnej złej sile nawet moja moc staje się niczym. Chyba przyszedł czas, by chłopiec bez duszka rozpoczął swoją podróż. Młodzieniec, którego przeznaczeniem jest zwieść Hyrule na drogę dobra i prawdy. Navi, leć już! Znajdź owego młodzieńca i przywieź go tutaj. Nie zostało mi wiele czasu. Leć, Navi, leć! Los lasu, nie! Całego świata zależy od ciebie!
Tak, mistrzu! Już idę, już idę! Lecę. Świetnie. I ludziki. To, co teraz widzimy, było rewolucją kiedyś. trzy D było nowe, Zelda przeszła na trzy D razem z Linkiem i wszystkimi. I coś takiego, to było kiedyś masową bombą graficzną, powiedzmy tak, to jest, to było mega. On co robi? O nie, wiedziałem, że tutaj są wszyscy zwariowani. Lubi kamienie zamiast kobiet, o mój Boże. Na faceta bym się jeszcze zgodził tutaj do cholery, ale kamienie? Mój Boże, to już jest naprawdę chore. Ugh, ten duch też jest głupi. Co tu się dzieje? Takie piękne. Według mnie nawet dzisiaj to fajnie wygląda. Hej, Leniu, wstawaj, idziemy do zoo! Witaj, Geralt, wstawaj! Wielkie drzewo Deku chce z tobą porozmawiać. Geralt, wstawaj! Zimno mi. No ubierz kołdrę do cholery! Hej, dalej! Czy, rost, czy los Hyrule ma zależeć od takiego le-, tak leniwego chłopca? Ma leżeć w rękach tak leniwego chłopaka? Co się stało? Ja nie chcę o szkoły, przecież nawet szkoły tu nie ma. E? A ty to kto? E? Mama? Nareszcie wstałeś, jestem Navi, duszek. E? Wielkie drzewo Deku prosiło, bym była twoją partnerką. Miło mi cię poznać. Wiesz, partnerką to ja już wolę tutaj Kokiri, ale... No, dobrze. Wielkie drzewo Deku cię wezwało, zatem chodźmy natychmiast. E, nawet nie mogę zaprzeczyć, bo nie umiem mówić. Nie. O, takie to fajnie to wygląda tutaj mieszkanie Linka zaprezentowane z góry. Heh, ludzie, nie wiem czy wiecie, ale w dwa tysiące jedenastym nagrywałem już kiedyś tą grę. Jeden z moich pierwszych let's play na tym kanale, w dwa tysiące jedenastym. Nawet jako niepubliczny w playliście, w pierwszej playliście, która jest na tym kanale. Najstarszej, znaczy się, znajdziecie film prywatny, gdzie naprawdę okropne moje Zagrajmy z Zeldy było. Jeden odcinek zostawiłem, resztę skasowałem i możecie sobie porównać, jak się zmieniłem do tego momentu. Wychodzimy, mimo że piękna muzyka jest w domu. Las Kokiri. A ty to kto? Hej, cześć Geralt! Cześć. Patrz, jak jestem fajny. Huja, ja. Muszę powiedzieć, że mechanikę Ocarina of Time o wiele lepiej mam opracowaną niż w Majora's Mask. O, Duszek! Wreszcie przyszedł do ciebie. Aha, cudowna wiadomość, tak się cieszę. Teraz jesteś prawdziwym Kokiri... Teraz jesteś prawdziwym... Teraz jesteś prawdziwym Kokiri, Geralt! Czy to prawda, wielkie drzewo Deku cię wezwało? A ty skąd znowu to wiesz? To wielki zaszczyt rozmawiać z wielkim drzewem Deku. Rozmawiać z drzewem to naprawdę wielki zaszczyt. Zaczekam tu na ciebie, idź już. Zobaczymy wiel- zobacz wielkie drzewo Deku. No jak, jakby jeżeli byłoby takie wielkie, to byłoby ją je widać już tutaj. No tak. Patrzcie tutaj. Linkowi czasem się nudzi i...
On chyba jest podróżnikiem w czasie, skoro oglądał już Godzillę. Ciekawe. Co tu mamy napisane? Gdzie? Domek Geralda. O, nawet odmienili moje imię. A gdybym nazwał się jak kobieta? Angelika, to, to wtedy jakby powiedzieli, jakby to zrobili? Dom Angelika K K? K K K K K A A. Angelika A. Coś takiego, w każdym razie. Możemy podnosić kamienie. Znaczy moglibyśmy, gdyby... No. I możemy je brać i rzucać w ciebie! A ty to co? O, ten gnębiciel Mido kazał mi ściąć trawy przy domu Sari. Mido powiedział Sari, że sam to zrobi, żeby go lubiła, ale to jest... To ja, to ja odwalam tu całą robotę. Ty i Saria jesteście przyjaciółmi, więc czy pomożesz mi ciąć trawę? Co to ma ze wszystkim wspólnego? Co to ma wspólnego z czymkolwiek? Pozwolę ci zatrzymać to, co znajdziesz podczas koszenia. Gdyby to miało przynajmniej jakiś sens, ale one zawsze... E. One zawsze ten, ej. Nie mogę podnieść? E? Nie mogę podnieść. E, one zawsze wyrastają na nowo, więc będzie okej. Saria to przy okazji to ta zielonowłosa dziewczyna. Jedyn, jedyna przyjaciółka Linka tutaj w tym, w tej wiosce. Wszyscy tak naprawdę, no, uważają go za takiego postronnego, że nie należy do nich i tak dalej. Chodźmy do drzewa deku. No czeka na mnie, jej! Ej! Ej! Co ty, Gandalf jesteś? Daj mi spokój, chcę przejść. Hej ty, panie bez duszka! Z jaką sprawą idziesz do drzewa deku? Bez duszka nie jesteś prawdziwym mężczyzną! No nie. Okej. To chyba taki synonim dla jaj, czy coś takiego. Co? Masz już duszka? Co mówisz? Wielkie drzewo deku właśnie cię wezwało? Co? Dlaczego wezwało ciebie, a nie wspaniałego Mido? To nie jest zabawne. Nie wierzę w to, nawet nie masz całego wyposażenia. Jak wyobrażasz sobie pomoc dla wielkiego drzewa deku, nie mając miecza ani tarczy przy sobie? Co? Masz rację, też nie mam swojego ekwipunku, no ale ja jestem... Jestem lepszy od ciebie! Ja nie muszę! Jeśli, jeśli chcesz tędy przejść, musisz mieć zażół... Chciałem przeczytać żałosny. E, tak, dobra. Musisz mieć żałosny miecz oraz tarczę. Też coś. Wow. Sam skomentował swój... swoje żądanie, okej. Niech będzie. Ja, ja się zgadzam w takim razie. Kto to w ogóle jest? Cfel spod bramy. Nawet tutaj jest. Zniknął. Się na... Jego wróżka tam jest. Kurczę, on jest taki... On wyrasta z ziemi, to jest taki nic tutaj. Trzeba będzie go trochę ukarać później. Okej. W każdym razie, jak widzicie tutaj, Link nie jest lubiany. Jedynie Saria się z nim przyjaźni tak naprawdę. Bo trzeba powiedzieć, że Link tak naprawdę tutaj nie należy. Znaczy, on jest inny. Nie tylko nie ma duszka, ale jest też z innych sposobów, z innych powodów inny. Na przykład to, że jest jedynym chłopakiem blondynem, co? Nie, nie wiem. Czy naprawdę tak jest? Oż ty w mordę!
Mógłbyś to przynajmniej robić gdzieś indziej. Ty! Mały gnoju! Ja nie mogę. Chcę ulżyć sobie z kamieniem i jeszcze tutaj, gdzie wszyscy na to mogą patrzeć. Ty! Mały! Zwyrolu! Ludzie, jemu i, i chyba on się czuje zbyt dobrze, wiecie? Ty, Huh. A ty co powiesz? Gadaj! A przy kamieniu podnosi go! A przy kamieniu podnosi go! Podły stary Mido kazał mi pozbierać kamienie sprzed jego domu. Czyli co, Mido jest tutaj takim ojcem chrzestnym, czy jak? On jest tutaj tym takim rozpierdzielatorem. Takim czabo. Wejdziemy do jego domu i mu ukradniemy za to, że nas tak chamsko potraktował. Patrzcie, tutaj jest pięknie. No, tu się przyda. Niebieskie rupi. Sporo tego jest. Świetnie. Prr. Badypu. Czy tylko mi się wydaje, czy trochę źle to wygląda z... z tym, jak się wszystko wyświetla. Chyba będę musiał grać na innym ekranie, na innej rozdzielczości w następnych odcinkach. Będę musiał to ustawić. No dobra, pogramy sobie na y, dużym ekranie wtedy. Y, co to jest tutaj? Wyjście jakieś. Też mnie nie chce przepuścić. Leśni ludzie nie mogą opuścić tego lasu. To tak jak krasnoludzie nie mogą opuścić... A, kopalnie! Cholera jasna, wszędzie tutaj Gandalfy. A propos kopalni. Na pewno da się to jakoś zgliczować. E? A co jak na to przeskoczę? Jestem wyższy od ciebie.
Nie możesz opuścić lasu! Wielkie drzewo Deku mówi, że jeśli Kokiri opuści las, to wkrótce umrze.
Kto to, kto to kiedykolwiek słyszał? Skoro Mido nikogo do... do drzewa nie puszcza. Wy wszyscy nie macie miecza, to jak? He? Nie rozumiem tego. Ale to nie musi mieć sensu. No to wychodzimy sobie stąd. Te-te-te-te-dem, dem. Tu jest pięknie. Musimy znaleźć miecz, oni nie chcą mnie wypuścić. Musi stąd wyjść jeszcze jakieś inne wyjście. Gdzie mogę wyjść? Gdzie mogę pójść? A ty co powiesz? Tam jest jakaś dziura. Hej, poćwiczymy kilka ruchów? By odskoczyć podczas namierzania, wciśnij A i kierunek prawy lub lewy. A salto zrobisz podczas namierzania Z i wciśnięcia z cofnięciem. Atak z turlaniem podczas namierzania Z, wciśnij A i do przodu. To, tocząc się możesz unik umrzeć. <laughs> Uniknąć obrażeń. Gdy podczas namierzania Z masz wyciągnięty miecz, wykonasz atak ze skokiem naciskając A. Atak, atak ze skokiem podwójny, ra, podwójny R, atak ze skokiem podwójnie rani. Ale nigdy nie mogłem tego wypróbować, bo nikt z nas nigdy na oczy miecza nie widział. Mamy tylko tą starą tarczę w sklepie. O, dzięki. Właśnie szukam tarczy. A ile kosztuje? czterdzieści dolców. O, okej, dobra, to będę musiał je załatwić. Możesz użyć namierzania i się pobawić trochę. Możesz się też schować za płotem.
To było ogólnie piękne tutaj w tym tu, to, to tutorialowym pomieszczeniu, albo raczej w tym, w tej pierwszej tutar-, tutorialowej wiosce tak naprawdę, bo Kokiri jest taką wioską, która, nie oszukujmy się, wprowadza w grę, mimo że jest fajnie zdesignowana i tak dalej, i dość ważna i w ogóle fajnie wszystko jest. Rozglądanie, rozglądanie się używa... He? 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 Rozglądanie się używając Z. Jeśli nie ma obiektu do oglądania, możesz po prostu rozejrzeć się Z. Już dobrze, no nie. Nie rozumiem tego. Idę sobie tutaj. Kiedy kamienia nie ma... Uff. Gdzie ten kamień? Czuję się jak Indiana Jones. Uff. Jak to w ogóle działa? Co to za mechanika? Chciałem powiedzieć, że Kokiri jest taką wioską... Um, wioska Kokiri jest taką wioską, która jest tutorialowa. I tutaj wszystko zademonstrują na wszystkie skoki i tak dalej. Tutaj otwieranie skrzynek, turlanie się i... No. Przechodzenie przez różne dziwne rzeczy. A tu jest skrzynia! I co takiego tutaj znajdziemy? Skarb Kokiri! Dlaczego ta skrzynia się świeci? Miecz! Zdobyłeś miecz, Kokiri! Na ekranie ekwipunku wybierz go kursorem i załóż go przy pomocy. Nie wiem, co ja czytam, ale chciałem właśnie przeczytać, że wyposaż go krasnoludem. To ukryty skarb Kokiri, ale możesz go poży-, pożyczyć na jakiś czas. Zanim zaczniesz walczyć na poważnie. Lepiej trochę poćwicz. Spoko. A co tu było napisane? Nie wie. Odwiedź dom wszystko wiedzących braciszków, a dowiesz się wszystkiego o przedmiotach. Nie potrzebuję tego. Wyposażmy miecz. To będzie fajnie wyglądało. A tutaj las Kokiri, patrzcie, ta mapa jest o wiele większa niż ta z Majora's Mask. Jeżeli chodzi o sam świat, muszę powiedzieć, że mi się o wiele bardziej podoba niż w Majora's Mask. Ale Majora's Mask wygrała, wygrała tym początkowym miejscem, tą, znaczy się, tą całą fabułą z, z, z maską Majory. Ogólnie, co, czy to tam jeszcze było? <laughs> Już zapomniałem, nie, żartuję. Wydostajmy się najpierw stąd. W każdym razie Majora's Mask wygrała tą swoją fabułą z Ocarina of Time, jeżeli chodzi o moją ulubioną część Zeldy. Oraz tym klimatem, tym, że wszystkie postacie w tym mieście zegarowym miały swoje własne dni, te, miały swoje własne e, czynności, które robiły cały dzień i tak dalej. Ta podróż w czasie, to, że o każdej godzinie robiły co innego, te wszystkie zadania poboczne, ta cała historia ze Skull Kidem i tak dalej. To ogólnie było dość ciekawe. Ej, Saria, ma miecz! Ej, patrz tutaj! Co? Mido nie pozwala ci iść do wielkiego drzewa, Deku? O, ten bufon! Dlaczego on zawsze jest taki podły dla wszystkich? Ale chyba ma trochę racji. Ten las, ostatnio działy się tam, się tutaj dziwne rzeczy. Musisz być gotów na wszystko, lepiej znajdź sobie broń. Mam. Tarczę możesz kupić w sklepie, ale miecz jest tylko jeden, ukryty gdzieś w lesie. Ta, to miał być las? Okej. Do domu też nie wrócę, żeby pójść po jakieś zapasy. Nie, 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 ja to zrobię nieco inaczej. Teraz mogę ciąć! Patrzcie, teraz mogę tutaj wszystko ładnie ciąć. Potrzebuję jeszcze dziesięciu rupii.
Patrz, jak ja to robię. Tak to się robi. Ciachu, ciachu i po strachu. Nie mogę przeciąć tego krzaka. Jego też nie. Nieśmiertelny koleś. Osłonił krzak swoją... Serca! To musi coś znaczyć, skoro w domu Sari znajdziemy serca jako Link. To musi coś znaczyć. A, patrzcie, i znowu się pojawił. I ciach, i... I ciach, i... I nie ma rupii. Złota, gdzie, gdzie moje... Dobra, w każdym razie. A, to jest takie piękne. Tutaj wszystko wygląda fajnie. A, tylko nie spa... Super. To nie było spadanie, ale zeskok. To też mogłeś sobie darować, Link. La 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 la. Tere, ta, ta. Jest pięknie ogólnie. Czy dostanę się na drugą stronę? To zobaczymy w następnym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zajrzyjcie przodu. Nie, dobra. Eee, co tu się dzieje? Muszę to zrobić na spokojnie. Zrobić. Seplenisz. Muszę to zrobić trochę bardziej ostrożnie i powoli. To wtedy wszystko będzie dobrze. Co to było do cholery? Nie mogę tam teraz naprawdę przejść? Na testach wszystko działało super idealnie. Ale to już oczywiście klątwa nagrywania, klątwa D X Story, klątwa Frapsa, klątwa czego, czym tam się jeszcze nagrywa. Nie znam się. A ty co? Hej! Jesteś blondynką. Hihihi, dotarłeś aż tutaj? Jesteś prawdziwym mężczyzną. No ty też, też tu dotarłaś. Patrz, czy to nie piękny widok tutaj? Zmień sposób patrzenia strzałką w górę i możesz rozejrzeć się po lesie, używając gałki analogowej, która była wtedy tylko jedna. O, piękne! A! Piękne. Cudowne. A co tam jest na górze? Tam na górze coś jest. Może tam później pójdziemy. A ty to kto? O, masz teraz duszka! To wspaniale, Geralt! Teraz cię wszyscy lubimy, już nie będziemy cię kopali i tak dalej. E, co? E, to, to ona mówi, co? Zostałeś wezwany przez wielkie drzewo deku? O, teraz to już jesteś naprawdę już naszym bohaterem. Chcesz, chcesz mnie za dziewczynę? Ale zaszczyt! Możesz dostać wyjątkowy prezent, o tak! To dlatego, że wielkie drzewo deku jest naszym ojcem i strażnikiem lasu. I dał nam wszystkim Kokiri życie. Dał nam wszystkim Kokiri życie. My wszyscy żyjemy tylko, bo on żyje. I kiedy on zginie, to my wszyscy zginiemy. Coś w tym stylu. Chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. I cipa! No dawaj mi tego ostatniego rupi. Dziękuję! Ale pewnie tutaj znajdę też jeszcze jednego. Tutaj zwykle się coś znajdzie. Ha, wiedziałem, że znajdę jednego. Teraz możemy do sklepu. Ale gdzie sklep jest, się pytacie? Sklep jest... Skręcić w lewo. Nad, pro, nad płotem i tutaj. Cześć, Geralt, spójrz tutaj! Spójrz tu przy pomocy Z i pogadaj ze mną na A. Aha. Tak, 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 o tak, właśnie uważasz... Ż, właśnie używasz duszka. To wspaniale, że nareszcie masz duszka. Za partnerkę.
Nauczę cię jeszcze, jak rozmawiać z ludźmi, bo nie umiesz. Przecież jesteś niemową. Używając swojego duszka. Rzuć nim komuś w mordę i wtedy on zwróci już na ciebie uwagę. I wtedy będzie mówił, będzie czytał z twoich czynów. Używając namierzenia możesz używać, możesz rozmawiać z ludźmi na odległość, tak. Czy to nie wspaniałe? Oczywiście. A ja teraz idę kupić sobie tą tarczę. Drewnianą tarczę, którą mogłem sobie też sam zbudować, ale nie. W sklepu Kiri. A ty kim jesteś? Ten sklep sprzedaje rzeczy. <laughs> Co ty nie powiesz? Który możesz... Do... Ten sklep sprzedaje rzeczy, które... Ten sklep sprzedaje rzeczy, które możesz dostać w lesie za darmo. Czy wiesz, jak używać tarczy Deku? I jak będziesz miał tarczę, wejdź do pod, pod menu Start i wybierz ekran ekwipunku przy pomocy Z lub R. Na ekranie ekwipunku wybierz rzecz, którą chcesz założyć i załóż ją przy pomocy przycisku A. Już założoną broń, już, broń, już założoną broń już się naciskając R, a kąt zmieniasz używając gałki analogowej. I spokojnie, ja chcę tylko tarczę. Tarcza Deku czterdzieści cztery bańki. Co? Nie bańki. Jak to się kurczę... A pieprzyć. dwadzieścia cztery tuziny. Dokładnie tak. Musi, musicie mi uwierzyć. Nie, nie chcę nic. To wszystko dostanę gdzie indziej. Za darmo. Tylko tarczę musiałem kupić. Wyposażyć tarczę i będziemy gotowi. Czy to nie wygląda fajnie? Od razu zmienił swoją pozycję. Nie chcę zapisywać. Znaczy, to menu też nie chcę. Spokojnie. Ale przy okazji patrzcie tutaj, ludzie. Ile będzie do zebrania. Znowu dwadzieścia będzie serc. Tutaj różne przedmioty, tutaj kamyczki, tutaj piosenki. Oj, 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 to będzie całkiem fajnie. Um. Ciapa! To chciałem zrobić. Patrzcie, nadal to umiem, albo już to umiem, bo to jest w sumie przeszłość. Byliśmy w przeszłości, w przyszłości i wróciliśmy do przeszłości. Ej! Jeśli chcesz iść do wielkiego drzewa Deku, powinieneś założyć miecz oraz tarczę. E, a to co? O, masz tarczę Deku! A to, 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 to jest... Czy to jest miecz Kokiri? A niech to! Wiedziałem, że powinienem go bardziej schować, lepiej, gdzieś głęboko w lesie. Może powinienem go schować gdzieś indziej, głębiej. Cóż, nawet z takim sprzętem mięczak pozostaje mięczakiem. Ej! I ja, wielki Mido, nigdy cię nie zaakceptuję jako jednego z nas. Jak Zaria i wielkie drzewo Deku mogą cię tak lubić? No powiesz mi. No, ty... Gnojek, nienawidzę go. Aha, czyli zazdrosny koleś. Najpierw o Zarię, a teraz o... No.
A wy to co? E? A, już myślałem, że kamera się zepsuła. Masz patyk deku, na ekranie przedmiotu będziesz mógł go używać. To jest dość ciekawy przedmiot, muszę powiedzieć. Tak, chcę go tu, dziękuję. Świetnie. A ty to co? Ciap, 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 bra. Drzewo deku. Drzewo z wąsem. Powiedziałbym ludzie, że w następnym odcinku się przyjrzymy temu bliżej. A jak na razie to... Nie! Zobaczymy się tutaj w następnym odcinku. Cześć! Wielkie drzewo deku. Wróciłam!